Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na taki krótki pokaz z, z pierwszymi wrażeniami i mini recenzją produktu Syossa. To jest odżywka w sprayu Oleo Intense Thermo Care. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym produktem, myślę, że jest dosyć ciekawy, bo mamy go aktywować ciepłym powietrzem suszarki, to zapraszam Was do oglądania dalej. Więc przystępujemy do aplikacji. Mamy to, y, ten produkt rozprowadzić na y, wilgotne, osuszone ręcznikiem włosy. Taka dziwna konsystencja, trochę jak odżywka bez spłukiwania. Dosyć przyjemnie pachnie, tak właśnie to jest... Nie umiem określić tego zapachu. Ym, nie chodzi mi o to, że... Ja mam krzywo. Trudno, tak krzywo kamerę. Nie chodzi o to, że to pachnie pomarańczami, natomiast powiedziałabym, że to jest zapach w kolorze pomarańczowym. Także rozpylamy na osuszone, wilgotne włosy, osuszone ręcznikiem. Ja oczywiście nie będę tego rozpylać na całej długości, włosy u nasady sobie odpuszczę. Trochę mi przeszkadza sposób aplikacji, nie wiem, czy to zobaczycie. Psika takim, nie rozpyla takiej mgły, tylko psika takim jednostajnym takim siurkiem. I tutaj producent nam zapewnia, że jest to kuracja aktywowana ciepłem suszarki i w celu uzyskania właśnie lepszego efektu mamy użyć suszarki. Żeby Was tutaj nie męczyć i nie zagłuszać, wysuszę sobie włosy i do Was wrócę. Tak już moje włosy wyglądają po mm, użyciu suszarki. Trochę je tutaj ułożyłam prostownicą. I powiem Wam, że wrażenia mam takie, że włosy są bardzo miłe w dotyku. Są bardzo miękkie, lśniące, ale nie jest to jakiś tam spektakularny efekt. Mam wrażenie, że podobne efekty uży-, uzyskuję po prostu odżywką bez spłukiwania z, chociażby z Gliss Kura, taką Intensive Repair. Ym, natomiast efekt jest całkiem zadowalający. No ale y, o tym produkcie y, coś więcej. Y, on kosztuje około dwadzieścia złotych, to mamy butelkę sto pięćdziesiąt mililitrów. Na pewno jest dostępny w Rossmannie, prawdopodobnie w Superfarmie, w Naturze też, wszędzie tam, gdzie już wcześniej widzieliście firmę Syoss. Producent nam tutaj zapewnia lekką pielęgnacyjną formułę, która ma regenerować i odżywiać włosy. E, formuła jest rzeczywiście lekka, Bałam się, że włosy będą obciążone, natomiast absolutnie nic się takiego nie stało. Więc tutaj duży plus, bo ja mam włosy przetłuszczające się i, yy, no i produkt za ciężki na pewno włosy by mi obciążył i przetłuszczył. Tutaj absolutnie nie ma takiego problemu. Yy, włosy widać, że są umyte i są świeże. Nie ma takiego problemu, że tutaj nam coś obciążyło włosy. Yy, I jest to termoaktywna pielęgnacja, którą... Yy, Termoaktywna pielęgnacja aktywowana ciepłem suszarki. Zapewnia sprężystość i połysk. I tutaj bałam się trochę tego produktu, bo po, tak na logikę pomyślałam sobie, że skoro mm, mam to aktywować ciepłem suszarki, to pewnie coś pod wpływem ciepła rozpuści się i oblepi mi włos. I, i pewnie dlatego trochę bałam się tego produktu. E, natomiast y, y, odczucia mam bardzo fajne. Jestem trochę w szoku, bo byłam niemal pewna, że będzie to produkt na silikonie. E, natomiast skład jest, nie jest taki skład bardzo naturalny, ale jest to produkt oparty na glicerynie. Nawet dosyć wysoko w składzie ma mm, oczyszczoną keratynę. Także tak ten skład wygląda dla ciekawskich. Yy, I powiem Wam, że wydaje mi się, że to będzie bardzo fajna, fajny produkt dla włosów o wysokiej porowatości, o średniej porowatości. Dla tych o niskiej porowatości raczej bym nie polecała. Jeżeli jesteście ciekawi, o co chodzi z tą porowatością, to już jutro na kanale pojawi się film na ten temat. Tutaj wtedy będziecie miały link. Chociaż nie wiem, czy dam radę go wrzucić, no ale znajdziecie, znajdziecie. Postaram się. Także ja jestem pozytywnie zaskoczona tym produktem. Myślę, że będzie fajny dla włosów, dla osób, które mają włosy zniszczone, suche, a przy tym są zmuszone do codziennego używania suszarki czy prostownicy. No i, i tak, no jestem zadowolona, bo włosy są gładkie i mięciutkie. Dajcie mi znać, czy, czy słyszałyście już o tym produkcie, czy go używałyście. To jest krok numer trzy, tam wcześniej mamy <clears throat> szampon i odżywkę yy, albo do spłukiwania, albo bez spłukiwania, no w każdym razie taką, wiecie, odżywkę, którą nakładamy zaraz po szamponie. Yy, I jeszcze raz powtórzę, to jest syoss Oleo Intense Thermo Care Micro Spray Treatment. Także tak to yy, wygląda. Według mnie bardzo ciekawy produkt. Yy, fajnie, że, że nie jest oparty na silikonie. Fajnie, że jest taka lekka, nieobciążająca włosy formuła i fajnie, że to jest produkt specjalnie przeznaczony do używania razem z suszarką, czy nawet z prostownicą. Według mnie jest to bardzo, bardzo fajna opcja. I przy tym włosy bardzo fajnie pachną. A w czasie suszenia włosów taki się rozchodził delikatnie mm, cytrusowy zapach. E, także u mnie produkt ma bardzo duży plus. E, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał dalej. Jeżeli mm, przy, przypadnie mi do gustu, to na pewno pojawi się w jakichś ulubieńcach, ale to już musicie ze mną zostać, śledzić mój kanał i, e, i wtedy się przekonacie, jak to dalej z tym produktem i ze mną będzie. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Do jutra, pa pa!